Chciałem Cię namówić, żebyś został instalatorem elektrowni wiatrowej albo instalatorem instalacji off-gridowej i na razie zacznijmy od instalacji, którą robisz, powiedzmy, dla siebie. Czemu to takie ważne? Bo dla siebie człowiek ma tendencję do prowizorek, do takiego, wiesz, pójścia, a w zasadzie to potem to poprawię czy coś. A spróbujmy to potraktować tak, jakbyś miał sobie potem zapłacić. Wyznacz kwotę, którą jeśli będziesz zadowolony z siebie, to zapłacisz sobie i przeznaczysz na swoje przyjemności. I wtedy rzeczywiście będziesz w stanie powiedzieć, czy twoja praca już w tej chwili, czy twoja pomoc tak naprawdę już w tej chwili jest warta pieniędzy. Dzisiaj zaczynamy od akumulatorów, bo ciągle jest sporo głupot i kłamstw z zewnątrz do nas dociera i troszeczkę nam to, wiesz, zaciemnia obraz świata, zaciemnia obraz tego, co byłoby zrobić dobrze. Przyjmijmy na początek, że nie masz uprawnień, czyli bateria akumulatorów mieści się w 70 V, w napięciu dotykowym bezpiecznym. Nie jest to bateria powyżej 20 kWh, dlatego że to już będzie za skomplikowane. Za dużo, za dużo będzie zabawy, tak? Więc budujemy taką typową baterię do domu, planujemy najpierw instalację. Bo jeżeli jesteś trochę już na kanale albo jesteś trochę na Discordzie, to zauważyłeś, jak często jest, że i co ja mam zrobić, jak to jest 30 metrów, a co ja mam zrobić, jak to jest 70 metrów. I tu jest ten etap planowania, który wszyscy, wiesz, chcąc już robić, żeby to było na już, bardzo chętnie przeskakujemy, bo to jest, wiesz, to jest takie męczące strasznie, bo rozpatrujesz 10 różnych alternatyw i nic z tego nie wynika i elektrownia nie chodzi, i światło w domu się nie świeci, nie? I dlatego namawiam cię, żebyś zrobił to jak instalator, nawet dla siebie, ale zrobił to jak instalator. Czyli po pierwsze pamiętajmy, to nie jest magia, że przy 12 V to chcemy gruby kabel, a przy 24 V to nie chcemy grubego kabla, a przy 48 to w zasadzie już możemy użyć przydrożnych zajęcy, żeby nam przynosiły ten prąd, bo 48 V to już, a 230 to w ogóle nic. Strata na kablu, na przewodach to jest tylko i wyłącznie ciepło, tak? Więc tutaj te ciepło zależy od prądu w kwadracie, i oporu przewodu. Opór przewodu zależy od dwóch rzeczy. W zasadzie od trzech właśnie, od trzech. Od oporu właściwego materiału, z którego jest zrobiony przewód. I tutaj pewnie wiele razy się zetknąłeś, bo ona ma aluminiowe paznokcie, nie? Bo ona, czyli prądnica, ma aluminiowe uzwojenie, bo tam jest na aluminiowych przewodach, bo to, bo tamto. Słuchaj. Aluminium ma oporność właściwą i miedź ma oporność właściwą. Oporność właściwa miedzi jest niższa, czyli przy tej samej średnicy drutu będziemy mieli mniejszy opór na przewodzie miedzianym. Ale tak naprawdę możemy użyć grubszego drutu albo znacząco grubszego drutu i mieć mniejszy opór na przewodzie aluminiowym. Do liczenia oporu przewodów masz tutaj kalkulator, wbijasz jaki przewód, z jakiego materiału i jakiej długości i już masz jego opór policzony. A moc stracona na przewodzie to będzie prąd w kwadracie razy ten opór, nie? Czyli jeżeli opór na przewodzie jest 1/100 ohma, tak? Wybraliśmy tak, że mamy już dobry przewód. To jeżeli przez ten przewód chcemy pobrać kilowat do naszego inwertera, to popatrz tylko, jaka jest sytuacja. Jeżeli pobieramy kilowat w 24 V, tak, czyli 1000 W, dzielone, już tak, żeby nam było łatwiej, na 25 V, czyli pobieramy 40 amper, tak? Czyli nasza strata na tym przewodzie to jest I kwadrat R. I kwadrat to jest 40 razy 40, czyli mamy 1600 razy 1 setna, tak? Czyli mamy 16 W straty na tym przewodzie. 16 W. Dużo, niedużo, to już wiesz co. 16 W to już na krótkim przewodzie będziemy czuli, że się grzeje. Ale zróbmy taki numer. Przejdźmy na pobieranie kilowat. Są przetwornice kilowatowe na AliExpressie, są na Allegro. Chcemy pobrać kilowat na tym samym przewodzie z 12-woltowego akumulatora, czy tam dwóch spiętych równolegle 12-woltowych akumulatorów, czy trzech, ile bądź, bo tak, żeby nie przekroczyć. Akumulatory akurat rozruchowe mogą dać duże prądy, prawda? Czyli mamy 1000 dzielone przez 12, to będzie 7,5, niech będzie nawet tylko Niech to będzie 80 amper. To popatrz tylko, co się staje. Znowuż strata na tym samym przewodzie, przy poborze tej samej mocy. To jest I kwadrat R, ale tym razem I kwadrat to już jest 80 razy 80. 80 razy 80 to jest 6400, prawda? Razy 1 setna to mamy 64 waty już straty na przewodzie. 64 waty. Zobacz, że normalna lutownica ma 40. To jest naprawdę duża strata. Rozumiesz? I to i po stronie odbioru, ale pomyśl tylko, że chciałbyś też 12 voltami ładować, to tutaj już nawet jeżeli założysz przewód o dwa razy grubszy, tak? O dwa razy większym przekroju, to zapłacisz dużo, a już niewiele ci to da. No bo 6400 zostaje, a ty zamiast jednej setnej będziesz miał 5 tysięcznych, no to zamiast 64 będziesz miał 32 waty, ale ciągle masz 32 waty straty na tym przewodzie, a poprzednio miałeś. Rozumiesz? Więc dlatego idziemy w większe napięcia, że prąd w kwadracie, a dwa razy większe napięcie, no to dwa razy mniejszy prąd, ale kwadrat prądu jest 4 razy mniejszy. Czyli dla 48 V pobierania tej samej mocy mamy stratę 16 razy mniejszą na przewodach, aniżeli przy 12 V. I teraz już rozumiesz, czemu w ogóle bawimy się w te 48 V. I teraz w związku z tym, jeżeli posługujemy się 12-woltowymi akumulatorami, ale nawet jak posługujemy się akumulatorami litowo-jonowymi czy litowo-żelazowymi, no to łączymy je w szereg. Tu jest kolejne nieporozumienie związane z tym, co się stanie, jak któryś akumulator ulegnie awarii. Jeżeli ulegnie awarii akumulator według nas, to tak naprawdę w 99 przypadkach, za wyjątkiem do jakiegoś okropnego wybuchu, łoś nam rozwali szopę albo cokolwiek, to ulega awarii jedna cela w akumulatorze, czyli jedna dwuwoltowa cela. Przyjmijmy, że dostała zwarcia. To wpływa, przyjmijmy, że mamy bardziej skomplikowany system, czyli 48-woltowy, nie? To my w rzeczywistości mamy 24 dwuwoltowe cele i nie ma znaczenia, w którym miejscu tego obwodu ta cela, ten pojedynczy dwuwoltowy akumulator, które są łączone po 6, prawda? I w ten sposób ty widzisz to jako akumulator, to jest 6 małych akumulatorków w środku złączonych. W którym miejscu ten dwuwoltowy akumulatorek tego naszego szeregu jest? Dlatego, że prąd przepływający przez te cele w układzie szeregowym jest zawsze taki sam. Tak samo jak na panelach fotowoltaicznych, tak samo i tutaj. Zawsze płynie taki sam prąd. Więc co się stanie? Przyjmijmy, że to jest taki układ z akumulatorów kwasowo-ołowiowych i tak, taki najprostszy. Zacznijmy od tego. Bez BMS-a, bez niczego. Padł nam jeden akumulator, tak? Czyli dostał zwarcia, no bo jak dostał rozwarcia, to nic się nie stanie. Po prostu nie mamy prądu i koniec, nie? Nic. Ale na jednym z tych akumulatorków w środku dostał zwarcia. Boimy się. Bardzo często ludzie mówią, bo akumulator obok padnie, bo coś tam. Stary, przez wszystkie akumulatory płynie ten sam prąd. Czy on jest obok, czy jest na początku, to nie ma znaczenia. Jedno, co ma znaczenie, że my w tej chwili mamy baterię nie 48V, tylko mamy baterię 46V, bo ta jedna cela ma zwarcie. Więc przyjmijmy, że jej nie ma, że mamy trzy akumulatory po 6 i jedną 5. I teraz, jeżeli nasz inwerter albo nasz sterownik będzie to ładował prawie 60 V, 57 i coś, to to już nie będą prądy pobierane przez akumulatory sterowane tym, że one biorą 14,4 na akumulator, tylko w tym momencie na akumulator wypadnie, albo powiedzmy 14,7, o tak jak ustawimy dla idealnego ładowania, nie? Tylko w tym momencie na akumulator nam przypadnie ponad 15 V. Rozumiesz? I w tym momencie to się rzeczywiście zaczyna gotować. Dlaczego? Dlatego, że akumulatory kwasowe, pobór prądu jest wprost proporcjonalny do napięcia akumulatora. Rozumiesz? Czyli jeżeli akumulator się ładuje, to zmniejsza się jego rezystancja wewnętrzna, jest w stanie brać większy prąd przy ładowaniu. Dlatego ważne jest, żeby móc ten akumulator zabezpieczyć. No i jak to zabezpieczyć w inwerterze? No w inwerterze bardzo łatwo. W inwerterze zabezpieczamy to prądem ładowania, tak? Czyli jeżeli ustawimy, że prąd maksymalny nie ma prawa przekroczyć 0,3C, to obojętnie jakie napięcie będzie na tym poszczególnym dwuwoltowym akumulatorku, to nie ma prawa pójść na niego, no bo każdy z nich dostaje taki sam prąd. Każdy z tych 23 już pozostałych akumulatorków dostaje taki sam prąd. I nie ma prawa tutaj na przykład przy użyciu 4 akumulatorów 100 Ah, nie ma prawa pójść więcej niż 30 A, choćby napięcie poszło do nie wiadomo skąd. Mimo wszystko to jest sytuacja bardzo słaba, dlatego że jeżeli nie wychwycimy tego w miarę szybko, to ze względu na to, że doprowadzimy do gwałtownego gazowania na akumulatorach, to no, zniknie nam z nich elektrolit i jeżeli tak zostaną na 2 czy 3 dni, to po prostu skończą życie i to nie będzie ani miłe, ani ładne. Jak się przed tym zabezpieczyć? Otóż przeładowywane akumulatory. Jak zobaczysz akumulatory przeładowywane powyżej 15 V, jeżeli weźmiesz normalny akumulator, zdrowy i tak jak się mówi przy odsiarczaniu, te comiesięczne doładowanie czy przeładowanie wyrównujące do 15 czy 15,5 V powoduje, że akumulator się mocno grzeje. I tu jest sposób, który może po pierwsze pozwoli Ci odróżnić się od reszty instalatorów na rynku, czyli zamontowanie alarmu termicznego. Prosta rzecz, czujniki kosztują 2,50, do tego przekaźnik, do tego dzwonek i już. I ja bym wręcz namawiał, żeby zrobić przekaźnik i dzwonek do zewnętrznego, przekaźnik cewka sterowana od nas, z baterii, ale już sam dzwonek, żeby podłączyć do nieskończonego źródła zasilania, tak żeby cokolwiek się działo, to chodził nawet przez 2 godziny. Po prostu. Tak ma być. I już dlatego, że to jest sytuacja dużego, największego w zasadzie zagrożenia dla naszego magazynu energii. Co zrobić z bezpiecznikami? Otóż zdarza się taka sytuacja, że zabezpieczenie w naszym inwerterze nie zadziała, albo że mamy podłączone więcej niż jeden odbiornik do baterii akumulatorów, albo że nastąpi na przykład zwarcie przed inwerterem, czyli to, że inwerter ani nie będzie podawał, ani pobierał więcej niż 30 amper, czyli w tym momencie prąd, jaki będzie podawał albo pobierał inwerter, ma mniejsze znaczenie, bo zwarcie jest na baterii.